Hej, witajcie, ja jestem Horus i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Pokemon Emerald. No i może bez zbędnego owijania w bawełnę, powiem wam, że dzisiejszym planem na ten odcinek jest złapanie legendarnego Pokemona. No i jak już pewnie widzieliście w miniaturce i również w tytule filmiku, dzisiaj spróbuję złapać legendarnego Regirocka, kamiennego Pokemona. No ale żeby go złapać, będę musiał poczynić kilka przygotowań, bo to nie jest tak łatwo, żeby w ogóle móc go odblokować w tej grze. No i co? Pomiędzy tym a poprzednim odcinkiem podlewelowałem sobie mojego Wailmera, który ewoluował teraz w Wailorda. Wailmera złapałem kilka odcinków temu, no i na 40 levelu ewoluował w Wailorda. Będę go potrzebował właśnie, żeby złapać dzisiejszego legendarnego Pokemona. Sprawdźmy sobie jeszcze szybciutko wpis w Pokédexie dotyczący Wailorda, bo Wailord to jest jeden z chyba największych Pokemonów w grze. No i co tutaj mamy? Wailord oddycha dzięki nozdrzom, które wystawia ponad poziom morza. Wciągając odpowiednią ilość powietrza, Wailord może nurkować na 10 tysięcy stóp poniżej poziomu fal. 10 tysięcy stóp, nie mam pojęcia, ile to będzie, podejrzewam, że bardzo głęboko. <laughs> Dobra, no to co? Mamy tego Wailorda, przy okazji Wailord zna dwa ataki, które będę używał, czyli Dive i Surf. No i teraz musimy złapać jeszcze drugiego Pokemona, dlatego jestem teraz w mieście Lilycove City. No i idę tutaj na wschodni brzeg i płynę sobie na wschód na drogę numer 124, tutaj do tego takiego małego zagłębienia w dnie, ponieważ tutaj, gdzie jest ta ciemna woda, możemy zanurkować. No i jeżeli tutaj zanurkuję, to jak widzicie, mamy tutaj takie pola podwodnej trawy. No i w tych polach podwodnej trawy chcę złapać jednego konkretnego Pokemona. Zobaczymy, czy mi się to już uda. Nie, to jest Clamperl. Clamperla już mam, więc nie będę go łapał. No, przy okazji udało mi się złapać Chinchou, czyli Pokemona z drugiej generacji, ale akurat nie o niego mi tutaj chodziło, więc kontynuuję moje polowanie.
O właśnie, to jest ten Pokémon, którego próbowałem złapać. No, ciężko byłoby go złapać, bo ponad 10 minut próbowałem go znaleźć, ponieważ ma on tylko 4% szansy na to, że wyskoczy w tej lokacji. No i nazywa się Relicanth. Jest to kamienno-wodny Pokémon, taka ryba z kamielina. No i co? Chciałbym go złapać. Myślę, że spróbuję po prostu rzucić w niego Pokémolem, bo nie chcę go zabić i znowu ponownie szukać. Może użyjmy Great Ball może wystarczy, chociaż jest na 30 levelu. Jak nie, to użyję Ultra Balla. Użyjmy tego Ultra Balla. Kurczę, nie za bardzo wiem, czy mógłbym go osłabić. Chociaż w sumie to ja mam tego Wailorda na 41 levelu, więc jego wodny atak raczej nie powinien tutaj wyrządzić mu jakichś dużych obrażeń. Whirlpool jest chyba słaby, ale Dive też jest dosyć słaby. No okej. Połowa życia spadła. Teraz nasz Wailord zaraz zaśnie, więc jeszcze tego Whirlpoola jakbym użył. Tylko kurczę, Whirlpool to nie był dobry pomysł, bo on teraz będzie w tym wirze wodnym uwięziony i co turę będzie przyjmował obrażenia. Także trochę to zawaliłem, nie przemyślałem tego. No właśnie, teraz muszę go złapać jak najszybciej się da. No co turę będzie łatwiej go złapać, ale też większa szansa, że w końcu zemdleje. Ej, coś to czarno widzę. Takedown jeszcze. Jeszcze przyjął obrażenia z tego takedowna.
Okej, przynajmniej uwolnił się z tego wiru wodnego, więc teraz już nie powinien przyjmować obrażeń, chyba że tego takedowna jeszcze użył. A kurczę, już prawie myślałem, że się złapie. Teraz spamuję tym ziewaniem, więc tutaj nie mam się czym przejmować. Nie wiedziałem, że tego Relikanta jest tak ciężko złapać. Gdybym wiedział, to trochę lepiej bym się przygotował do tej walki. No, nareszcie. Wow, bo zaczynałem się martwić, że będę musiał szukać kolejnego. Co tutaj nam powie Pokédex? Pokémon, który kiedyś był uważany za wymarłego. I ten gatunek nie zmienił swojej formy przez 100 milionów lat. Chodzi po dnie morza, używając swoich płetw. No, to jest Pokémon właściwie wzorowany na prawdziwej rybie, która też kiedyś była uważana za wymarłą, a później została odkryta. Ta ryba, jeżeli się nie mylę, to nazywana jest po polsku latimerią chyba, więc jak ktoś jest ciekawy, no to polecam sobie poczytać o tym w internecie. Dobra, no to mamy już dwa Pokemony, które są mi potrzebne, czyli tego Wailorda, no i złapałem Relikanta. No to teraz lecimy w kolejnym kierunku, czyli do miasteczka Pacifidlog Town. No dobra, jestem w mieście Pacifidlog. Mam już w mojej drużynie Wailorda oraz Relikanta. No i teraz musimy płynąć do pewnej jaskini, która tutaj znajduje się na zachód od tego miasta. Nie jest zbyt łatwo się do niego dostać, więc jeżeli chcecie się tam dostać, no to musicie teraz po moich śladach iść, ponieważ tutaj są takie dosyć silne prądy morskie. Jeżeli wpłyniemy do nich, no to wtedy nie mamy możliwości skręcania i tylko możemy płynąć tam, gdzie nas ten prąd poprowadzi. No więc jeżeli tylko w którymś miejscu gdzieś źle skręcimy, no to musimy całą drogę powtarzać od nowa. Myślę, że gdzieś w tym miejscu powinienem wpłynąć. Okej, idealnie. Widzicie, że zostałem tutaj wyrzucony na ten brzeg takiej malutkiej wysepki. Następnie płyniemy tutaj na taką kolejną płyciznę, gdzie tutaj trenerzy sobie ćwiczą. I teraz chyba gdzieś tutaj.
Aj, kurczę, blok za wcześnie. Dobra, zawaliłem to. Widzicie, że ja nie mam teraz żadnej kontroli nad moją postacią. No i niestety wyrzuciło mnie w całkowicie złym miejscu, nie tam, gdzie chciałem, więc zostało mi nic innego jak tylko dopłynąć, dolecieć z powrotem do Pacifidlog i jeszcze raz tą trasę spróbować pokonać. Myślę, że teraz już pójdzie mi lepiej. Czyli jeszcze raz tutaj, na tą wyspę, następnie tutaj i chyba tutaj, tak? Okej, idealnie. Teraz wyrzuciło mnie tutaj koło tych trenerów. Przepływamy na kolejną wysepkę, właściwie taką mieliznę. No i teraz, jeżeli dobrze pamiętam, to tutaj. Okej. No i teraz nie jestem pewien. Spróbujmy tutaj. Okej, idealnie. No i wylądowałem, widzicie, tutaj w takim malutkim obszarze spokojnej wody i tutaj w tym miejscu możemy zanurkować, więc nurkujemy. No i tutaj jest taka podwodna jaskinia. Teraz płyniemy takim jakby podwodnym wąwozem, czy to kanionem, właściwie taki rów oceaniczny. Ok, dopływamy tutaj i widzicie, że tutaj na tej ścianie są jakieś dziwne znaki. No jest to pismo Braille'a. No i tutaj w Braille'u, czyli Braille, jeżeli nie wiecie, pismo Braille'a to jest pismo takie dla ludzi niewidomych. No i tutaj w tym Braille'u jest napisane, że w tym miejscu musimy wypłynąć, więc używamy jeszcze raz ruchu dive i udało się nam dopłynąć do takiej oto zatopionej jaskini. Tutaj znowu mamy pełno jakichś dziwnych skał z napisami w języku Braille'a. No i tutaj również mamy jakiś napis w języku Braille'a. Jest on bardzo ważny, właściwie ten napis nas najbardziej interesuje. No i na tym ten napis nam mówi, że musimy w tym miejscu użyć ruchu Dig. Dlatego też przygotowałem sobie Pokemona, który zna ten ruch. Jest to Rhyhorn, którego złapałem kiedyś tam wcześniej. Nauczyłem go ruchu Dig. No i teraz mogę użyć tutaj tego ruchu.
No właśnie, i kiedy użyłem tego ruchu Dig, otworzyło się tutaj przejście. Tajemnicze przejście do kolejnej komnaty bardzo podobnej z kolejnym napisem. No i ten napis oznacza dosłownie to, Wailord jest pierwszy, a Relicanth ostatni. No i co nam to mówi? To nam mówi właśnie, że będziemy potrzebowali na pierwszym miejscu w naszej drużynie Wailorda, a na ostatnim Relicantha, tak jak mam teraz. I jeżeli mamy dokładnie taką kolejność Pokemonów, klikamy jeszcze raz. No i zaczyna się dziać coś dziwnego. Ziemia zaczęła się trząść. No i dostajemy wiadomość, że to był dźwięk, jakby gdzieś daleko otwierały się jakieś drzwi. No i to było wszystko, co musieliśmy zrobić, żeby odblokować dostęp do tych trzech legendarnych Pokemonów, bo zarówno w ten sposób odblokowujemy Regirocka, jak i pozostałe dwa, czyli Regice'a i Registeela. I teraz już właściwie możemy stąd wyjść i już nigdy tutaj nie wracać. Ja może użyję właśnie ruchu Dig, żeby się stąd wydostać. No i teraz jeszcze odpływam sobie kawałek stąd i używam ruchu Dive. I w ten oto sposób znowu wróciliśmy na powierzchnię. Nasze trzy legendarne Pokémony zostały odblokowane. Więc teraz możemy lecieć gdzie tylko chcemy. No i ja myślę, że teraz polecę na spotkanie z Regirockiem. No dobra, kupiłem sobie trochę Ultraboli, co prawda teraz moje fundusze się trochę skurczyły, bo mam bardzo mało pieniędzy. Która to jest karta w ogóle mojego trenera? No właśnie, zostało mi 3700 pokedolarów, a jeden Ultraball kosztuje 1200, więc trochę lipa, ale mam nadzieję, że mi starczy. No i w moim party powróciłem do mojego standardowego zespołu, tylko zostawiłem sobie tego Rhyhorna. Ale to zobaczycie dlaczego, no bo Relicantha ani Wailorda już teraz nie będę potrzebował. No i co, może przelećmy teraz do miasteczka Lavaridge Town, żeby złapać Regirocka. No i biegniemy sobie tutaj na prawo. Zbiegamy z tej góry w kierunku pustyni, która tutaj się gdzieś będzie znajdowała.
Okej, na tej pustyni już kiedyś byliśmy. No i tutaj jak pójdziemy w dół, no to jest ta skała i jeżeli ktoś z was pamięta, to ta skała kiedyś tutaj nie miała tego wejścia. No a teraz po tym jak przed chwilą odblokowaliśmy dostęp do trzech legendarnych Pokemonów, no to tutaj w tej skale pojawiło się to wejście i dopiero teraz możemy tutaj wejść i co? Są to pustynne ruiny i kolejna zagadka w piśmie Braille'a. No i co tutaj mówi? Otóż tutaj mówi, że musimy iść w lewo, dwa razy w lewo, raz w dół, a później użyć Rock Smasha. No i dlatego wziąłem ze sobą mojego Rhyhorna nadal, bo chcę go nauczyć tego Rock Smasha. Czy Rhyhorn może się nauczyć? Może. Dobra. Nauczmy go Rock Smasha zamiast, nie wiem, Fury Attack, to nie ma znaczenia. Ok. No i co, jak to było? Dwa razy w lewo i dwa razy w dół. Raz, dwa w lewo, raz, dwa w dół i użyj Rock Smasha, więc Pokémon Rhyhorn Rock Smash. O właśnie, i kolejne przejście się odblokowało. No i to już jest komnata z legendarnym Regirockiem. No jak zwykle przed każdym starciem z legendarnym Pokemonem proponuję zapisać sobie grę, no bo mamy tylko jedno podejście do jego złapania. No to co? Mam nadzieję, że jestem dobrze przygotowany do walki. Mam nadzieję, że nie dam ciała, w razie czego wczytam grę od nowa i spróbuję jeszcze raz. No i to jest Regirock, kamienny Pokémon, jeden z trzech golemów. Dobra, to co? Może na początek użyjmy Thunder Wave'a, żeby go sparaliżować, dlatego też mam Manectrica na pierwszym miejscu. No i teraz chyba będę go atakował na razie tymi elektrycznymi atakami, które niewiele mu pewnie zdziałają, ale zawsze coś. Wow! Dobra, tego się nie spodziewałem kompletnie. W sumie mam 13 poziomów przewagi, no ale w takim wypadku to już teraz mi nie pozostaje nic innego, jak tylko próbować spamować w niego ultrabolami. No dobra. Mam 21 ich, więc zobaczymy. Coś tu mam jeszcze ciekawego. Timer Ball. A, Timer Ball zwiększa swoją szansę na złapanie, jeżeli walka trwa wiele tur. No to chyba jedynym sensownym rozwiązaniem w tym przypadku jest rzucanie tych ultraballi. Zobaczymy, ile czasu mi to zajmie.
No, spodziewałem się, że za pierwszym razem się nie złapię. No, kurczę, powiem wam, nie było łatwo. Chyba ze 20 minut próbowałem go złapać. Kilka razy musiałem wczytywać grę od nowa, bo brakowało mi ultraboli, także nauczka na następny raz. Będę musiał kupić więcej tych ultraboli, no ale co za tym idzie, będę musiał zarobić trochę pieniędzy, żeby móc je kupić, no bo teraz właściwie się wyzerowałem z mojego konta, no ale wpis do Pokédexu Regirock jest zaliczony. I Regirock jest to Pokémon, który jest całkowicie zbudowany z skał oraz głazów. I jeżeli tu część z jego ciała odpadnie podczas walki, Regirock może go naprawić, dodając nowe skały. No dobrze, nagranie tego odcinka zajęło mi ponad godzinę. Tak więc mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał i że już wiecie, w jaki sposób złapać Regirocka. No i co, w następnych odcinkach zrobimy podejście do Regice'a i do Registeela, tak więc mam nadzieję, że będziecie ze mną. No i co, zapraszam do komentowania i do łapkowania filmików. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Na razie. Cześć.